Postęp w prawodawstwie ludzkim. 794. Społeczność czy może być rządzoną samymi prawami przyrodzonymi bez prawa ludzkiego? Mogłaby. Gdyby je dobrze pojmowano i gdyby chciano postępować podług nich. Byłyby one wystarczające. Społeczność ma swe wymagania. I dlatego są potrzebne dla niej prawa wyłączne. Jaka jest przyczyna niestałości praw ludzkich? Za czasów barbarzyńskich mocniejsi stanowili o prawie i ustanawiali je dla samych siebie. Potrzeba było takowe zmienić z czasem, gdy ludzie poznali się lepiej na sprawiedliwości. Prawa ludzkie stają się coraz trwalsze, w miarę ich przybliżania się do prawdziwej sprawiedliwości. W miarę jak zaczynają być ustanawiane dla wszystkich i przez wszystkich. Oraz gdy się zaczną przybliżać do prawa przyrodzonego. Cywilizacja potworzyła dla człowieka nowe potrzeby, względne do stanowiska społecznego, jakie zajmuje. Prawa i obowiązki tego stanowiska musiał on określić prawami ludzkimi. Tylko uczynił to pod wpływem swych namiętności, tworząc częstokroć prawa i obowiązki zmyślone, potępiające prawo natury, a które narody wykreślają ze swych prawodawstw w miarę ich postępu. Prawo natury jest niewzruszone i jedno dla wszystkich. Prawo ludzkie jest zmienne i rozwijające się z postępem czasu. Ono też jedno mogło uświęcić w dzieciństwie społeczeństwa prawo silniejszego. Srogość teraźniejszego prawa karnego czy jest koniecznością w stanie obecnym społeczeństwa? Społeczność zepsuta, zapewne, ma potrzebę prawa surowszego. Nieszczęściem tylko, że się te prawa przywiązują więcej do karania występku, jak do zapobiegania takowemu. Wychowanie tylko może zreformować świat ludzki. I wtedy dopiero okażą się niepotrzebnymi srogie prawa. Jakimi drogami może przyjść człowiek do zreformowania swych praw? Przychodzi to samo z siebie oraz za wpływem ludzi sprawiedliwych, prowadzących na drogę postępu. Wiele już zostało zmienionych, pozmienia się i reszta niedługo. Macie jeszcze na to czekać.